Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town.
Spółdzielcze Mikołajki rozpoczął występ grupy z Teatru Muzycznego Wit Wit, która przygotowała wystąpienie pod tytułem Zimowy Świat Disneya.
Pierwszy raz jak sięga pamięć, będzie magia, będzie śmiech. Pierwszy raz jak sięga pamięć, to zauważy wreszcie mnie.
Było super, bardzo fajna widownia, bardzo dużo dzieci, pełna sala. Fajnie się z nimi rozmawiało i zachowywaliśmy super interakcję przez cały koncert.
Kiedy artyści skończyli występ, na scenie pojawił się najbardziej wyczekiwany gość wieczoru, sam Święty Mikołaj, który przygotował prezenty dla wszystkich grzecznych dzieci.
Jestem, jestem, drogie dzieci!
Ho, ho, ho! Mikołaj życzy wam wszystkiego, wszystkiego najlepszego na nadchodzące święta, ale również myślę na cały rok.
Po rozdaniu prezentów zostało już tylko cieszyć się przekąskami i atrakcjami takimi jak fotobudka. W rozmowie z prezesem spółdzielni oprócz wrażeń z imprezy przypominamy też o nadchodzących wydarzeniach.
W przeciągu tych 12 lat, bo 12 lat jest organizowane to przedsięwzięcie, proszę zobaczyć, jak dużo się zmieniło. Nie musimy się o nic martwić, spółdzielnia mieszkaniowa ma stabilne wyniki finansowe i możemy tego typu przedsięwzięcia organizować. Przyjechał do nas Święty Mikołaj, było cudowne przedstawienie, no i słyszymy, że jak było?
Fajnie.
Fajnie. I to jest najlepsze podsumowanie tego, co dzisiaj tutaj się odbyło.
Było fajnie, wszystkie dzieci dostały prezenty, czyli okazało się, że wszystkie dzieci ze spółdzielni mieszkaniowej były grzeczne w tym roku.
Oczywiście, nasze dzieci są najgrzeczniejsze, prawda? O, zrodziła się pewna wątpliwość na twarzy. Kto jest najgrzeczniejszy na świecie? Dzieci z Lubartowa? Tak? Tak? Kolejne zwątpienie, więc dobrze, bo dzieci nieco bezkrytyczne wobec siebie, jak zauważyliśmy przed chwilą. Moja córeczka wie, że jest najgrzeczniejsza, ale czasami się zdarzą może jakieś malutkie wpadeczki, więc lepiej mówić prawdę na każdym etapie. Natomiast no, okazało się, że dzieci z Lubartowa są dziećmi najgrzeczniejszymi. Zauważył to Mikołaj i dotarł do nas dzisiaj.
To jeszcze nie koniec grudniowych wydarzeń dla mieszkańców spółdzielni, bo już 17 grudnia odbędzie się występ kulturalny, który jest przygotowany specjalnie dla troszkę starszej widowni spółdzielni mieszkaniowej.
Tak, dzisiaj była ta najmłodsza widownia, a 17, tak jak pan przed chwilą słusznie zauważył, zapraszamy seniorów. Już bilety zresztą są rozdane, wszystkie, nie ma wyjściówek, ale 17 spotykamy się z nieco starszą widownią i spotykamy się na spółdzielczej jesieni, takiej mocno muzycznej. Kwartet smyczkowy oraz, z tego co pamiętam, z The Voice of Poland, artystka, która będzie również partię wokalną wykonywała. Także czekają nas naprawdę jeszcze nie jedna impreza, jedna impreza jeszcze w tym roku, ale to nie na pewno nie ostatnia impreza organizowana przez Spółdzielnię Mieszkaniową.